Odcinku z serii Score Hero. Więc zaczynamy już od razu od meczu. Wystawiamy nasze gwiaździe. Będzie dośrodkowanie na dłuższy słupek. Tam nasz kolega z numerem dwadzieścia strzela gola. Zadanie wykonane na dwie gwiazdki. I następny poziom. Z Norwich nadal rezerwę. Jeszcze walczymy do dostania się do podstawowego składu. Piłka do naszego zawodnika. Ściąga na główkę. I ten strzela z główki. I jest zadanie wykonane po raz kolejny na trzy gwiazdki, więc świetnie. Ósmy poziom.
Górny troszeczkę były można być podłożone
Na rezerwę z Sunderlandem.
ładunki stabilizowane, tak? I dowódca twierdzi, bardzo dobrą decyzję podjął, że niestety tam pójść.
Ło. I dwa do zera już przegrywamy. Rzut wolny, ćwiczyliśmy to na testach. I w meczu też pięknie wyszedł. dwa do jednego. Teraz wystawiam się numer siedem dziewiętnaście. Ten strzela i gol.
Informacja, która
Po raz kolejny zadanie wykonane, tym razem na dwie gwiazdki i remisujemy w tym spotkaniu. Następne spotkanie z D B.
pytanie, czy dam radę
Powinno być proste. I wygrywamy jeden do zera na razie.
pięć kilogramów, dwieście kilogramów.
jeden do jednego.
Nie ma wyjścia, tak? Wstałem,
Przegrywamy dwa jeden. Nasza gwiazda wchodzi.
chowałem się,
Teraz piłka na drugiej stronę.
żeby odpocząć, gdzie patrzę na tą nogę cały czas.
Strona zagrywa tu. Będzie strzał i jest gol piękny.
Się jednak
I remisujemy dzięki nam ten mecz dwa do dwóch.
Pełnej mocy,
Ostatni mecz na ten odcinek z Savensą na wyjeździe.
podjechał, żeby w jakikolwiek Nie zemdlałem, cały czas byłem przytomny,
Wchodzimy do liczony czas gry.
i chyba spotkanie Dawida jak najszybciej do szpitala do Gdańska, tak, bo to jest
Piłka jest dobrze w grze. Tu zagrywamy do naszej gwiazdy.
atakują.
Znaczy nie do naszej, naszego kolegi i jest gol. Z jedną gwiazdką. Na ten level tyle. Dzie- Jeszcze zobaczymy, co tu możemy. Kupimy sobie lepsze buty. O, te są ładne, zielone. Jest. No to tyle w tym odcinku. Dziękuję wam za uwagę. Dziękuję, że oglądaliście ten odcinek do końca. Nie zapomnijcie zostawić łapki w górę oraz subskrypcji. Do następnego odcinka i cześć.